Siemano, z tej strony Wenz. Dzisiaj nagrywamy Minecraft 1.16.5. Jak zrobić cały świat na przykład z lawy i jest jedna wioska, albo na przykład z bedrocka jest jedna wioska. No sami zobaczycie, na przykład ja już takie stworzyłem, więc wchodzimy w stwórz nowy świat. Wchodzimy w więcej opcji świata, typ świata domyślny, dostosuj. I tutaj bierzemy, klikamy na blok trawy, usuń warstwę, ziemia, usuń warstwę, na przykład skała macierzysta, czyli bedrock, to usuń warstwę, wchodzimy w szablony i tutaj u góry możemy napisać, na przykład ja napiszę, nie wiem, lawa, na przykład lawa, enter, użyj szablonu i tu jest wiatr lawy, jest tak szablon gotowy, wchodzimy w stwórz nowy świat, generuje nam się, generuje, generuje, dobra, 7, 80% mamy, dobrze, już 100%, chwilę trzeba poczekać, aż nam się wszystko zregeneruje tutaj i my się widzimy, jak nam się zregeneruje. Jak widzicie, już się zregenerował nasz świat i spadłem do lawy. Nie ma tu wioski nawet, cholera. Nie ma tu wioski. Nie. Nie ma tu wioski, nic tu nie ma. Ale wiecie, o co mi chodzi. Na przykład numer 3. Teraz gry w wybranym świecie biorę. Regeneruję się. I patrzcie, ja mam tutaj, już próbowałam przejść tam. Jest taka wioska. Dobra. Zniszczmy te drzwi. Dobra. Nie da się. No, no nie. Wypuść. Dobra, to To już by było chyba na tyle z tego odcineczka. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków z poradników w Minecraft, oczywiście to jest na Java Edition tylko. Znaczy, nie wiem, czy tylko to działa, ale na Java Edition u mnie to działa. Zobaczcie, czy u was, jeśli nie macie Java Edition. I co, ja nie mam już nic więcej do powiedzenia w tym odcinku, tylko pa i cześć. Subskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło.